Zaplecze serwisowe w Ustce będzie miejscem dowodzenia pracą morskich elektrowni wiatrowych PGE na Bałtyku. To z Ustki będziemy zarządzali turbinami znajdującymi się 40 km od lądu. Decydowali o ich pracy, naprawie i przeglądach. Będzie to jednocześnie zaplecze techniczne i magazynowe. W porcie będą stacjonowały gotowe do użycia statki serwisowe. Dodatkowo w znajdującym się na terenie portu Centrum Kompetencji Morskiej Energetyki Wiatrowej szkolić się będą pracownicy grupy PGE i będą realizowali projekty badawcze związane z morską energetyką wiatrową. Właśnie zaprezentowaliśmy nasze plany dotyczące inwestycji. Pierwsze prace budowlane ruszą w 2024 roku, a przekazanie bazy serwisowej do użytku 2 lata później. Pierwszy prąd z morskich elektrowni wiatrowych PGE popłynie w 2026 roku. Do 2030 roku zamierzamy wybudować 2,5 gigawata nowych mocy w morskich elektrowniach wiatrowych. Wreszcie w 2040 roku chcemy mieć co najmniej 6,5 gigawata mocy pochodzących z morskich elektrowni wiatrowych.